Zobaczcie na X R P, jaki też fajny wolumen, mm, gdzie sobie moglibyśmy porównać. E, Nie wiem, czy tutaj na tej stronie chyba na CoinMarketCapie jest, e, są wykresy historyczne, można sobie zobaczyć miesiąc, dwa miesiące temu, trzy miesiące temu, e, cztery, pięć miesięcy temu, jaki tutaj był wolumen. No już nie wspomnę o e, wolumenie na, na Tetherze, bo Tether tutaj to jest kosmos, dziewięćdziesiąt cztery miliardy. No ale B N B, zobaczcie, dwa miliardy. Solana dziesięć, dziesięć miliardów. E, Także zobaczcie, jakie tutaj są kwoty. Dogecoin, zobaczcie, dwa przecinek osiem miliarda. Cardano, Tron. Ja wam powiem, że te coiny z tej pierwszej dwudziestki, nawet jakbyśmy sobie mieli wziąć je z pierwszej setki, e, przy tych tutaj wolumenach i przy market capie tych, tych coinów, e, jakie tutaj, jakie tutaj, mm, jakie jest zainteresowanie, jeśli chodzi, wiecie, no coś, co, co gdzieś ma wolumenu ponad miliard, Litecoin, e, Sui, zobaczcie, młody projekt, e, ponad miliard. Mm, Zobaczcie, Stellar nawet, e, stary jakiś projekt. Jakie te wolumeny są, są duże, to uważam, że w kolejnym, w kolejnym cyklu, po kolejnym halvingu, e, właśnie te coiny z pierwszej pięćdziesiątki, pierwszej setki, już nie mówię tutaj z pierwszej dwudziestki, one na pewno będą robiły mega wyniki.